Nad niebiosa sięga Jego chwała. Niech imię Pana będzie pochwalone. Kto jest jak nasz Bóg, co ma siedzibę w górze i w dół spogląda na niebo i ziemię. Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego. Niech imię Pana będzie pochwalone. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy tłumy gromadziły się, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon.
Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza nawrócili się, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wsłuchuję się dzisiaj w tę Ewangelię i y, jakoś tak mnie uderzyło dzisiaj mocno, że zawsze z takimi się do tej pory spotykałem interpretacjami tej Ewangelii, że tym znakiem Jonasza jest to, że Jonasz był w brzuchu ryby przez trzy dni i wyszedł po trzech dniach z tego, z tego wieloryba ocalony i że to jest zapowiedź zmartwychwstania Pana Jezusa. A dzisiaj jakoś tak mnie dotknęło, że, że w sumie to mieszkańcy Niniwi to tego znaku nie widzieli chyba za bardzo, jakby się tak wczytać. Nawet przejrzałem specjalnie dzisiaj Księgę Jonasza i że dla Niniwy Jonasz i całe jego posłannictwo polegało na tym, że on przeszedł przez Niniwę, mówiąc, że macie jeszcze czterdzieści dni, za czterdzieści dni przyjdzie po prostu jakaś Boża odpłata za wasze grzechy. I stało się coś takiego, że jak ten człowiek przechodził przez to miasto, które było tak wielkie, że trzy dni zajmowało przejście z jednej strony na drugą tego miasta, że jak on zaczął tam iść i zaczął mówić, to nic więcej nie mówi Księga Jonasza, to jedno zdanie tylko, że za czterdzieści dni przyjdzie Boża sprawiedliwość. To coś takiego przedziwnego się stało, że tak ci ludzie w Niniwie zostali tym dotknięci, że wszyscy w tym mieście zaczęli o tym mówić, zaczęli wchodzić w post, w jakąś pokutę. Dotarło to wszystko do króla. Król zarządził w ogóle zmianę całego stylu życia wszystkich i, i, i to jeszcze stało się coś takiego, że Jonasz specjalnie nie miał jakiejś wizji, czegoś takiego, że ten lud może się nawrócić. Nawet tam później się złości na Pana Boga, że nie przyszła ta zemsta Boża, tylko że Bóg się nad nimi zmiłował. Ale on przechodząc przez to miasto, jak mówił to swoje, że za czterdzieści dni przyjdzie Boża sprawiedliwość, to stało się coś takiego, że w tych ludziach, jak oni go takiego jakiegoś widzieli, słyszeli, to tak się to ich serce poruszyło i tak się poruszyło serce króla, że oprócz samego jakby nawrócenia jakaś nadzieja w nich się wlała, bo mówią, że zmieńmy swoje postępowanie, pokutujmy, kto wie, może Pan się nad nami zmiłuje. I rzeczywiście Pan się nad nimi zmiłował. I to był znak Jonasza dla Niniwy. I w tym kontekście dzisiaj, jak sobie patrzę na tych ludzi, którzy przychodzą do Jezusa i żądają od Niego znaku, To Jezus przez to, co dzisiaj mówi, to mówi, jak chcecie rozpoznać naprawdę znak, to zajrzyjcie we własne serca. Że to jest sprawa serca. To tam wewnątrz, w głębi, bo jak szukasz jakiegoś znaku, to szukasz jakiegoś potwierdzenia. Nie? Czekasz na coś, co potwierdzi mi, że mogę zaufać temu Jezusowi. Tylko że tak naprawdę sprawa zaufania to jest sprawa wewnętrzna, sprawa serca. To gdzieś w głębi mnie mogę się otworzyć i zaufać, albo mogę pozostać zamkniętym. To gdzieś w, w, w duszy naszej się ten temat zaufania rozgrywa. I tak naprawdę wydaje mi się, że żaden zewnętrzny znak nie, nie, nie może, rzeczywiście mogą jakoś zewnętrzne znaki coś potwierdzać, nie? Ale, ale w głębi dusza, w duszy dokonuje się ten wybór tego otwarcia, przyjęcia tego, że Jezus jest tym Mesjaszem albo nie jest. Tak jak to, co przez co dzisiaj Jezus mówi o Jonaszu, o, o Salomonie i tej królowej z południa i tych ludziach z Niniwy, którzy królowa z południa rozpoznała mądrość Salonowa, ci, Salo, Salomona, ci z Niniwy rozpoznali w Jonaszu jakiś Boży głos. To Jezus mówi, no przecież stoję przed wami i do was mówię. Zajrzyjcie we własne serca, czy rozpoznacie tam, że jestem kimś, komu warto zaufać, czy nie. To do tego się ta dzisiejsza Ewangelia sprowadza. Jezus jakoś konfrontuje tych ludzi i mówi, czekacie na zewnętrzne znaki, no ale jak macie serca pełne wątpliwości, to żadne zewnętrzne znaki. Znaczy nie wątpliwości, tylko zamknięte jak macie te serca, nie? To będziecie żądać w nieskończoność kolejnych i kolejnych i nigdy nie, nie zdobędziecie się na ten akt zaufania. Zajrzyjcie tam i zobaczcie, czy ja, który stoję przed wami i do was mówię, czy jestem kimś, komu warto zaufać, czy nie. I to się sprowadza gdzieś do jakiegoś takiego dotknięcia głębokiego gdzieś w nas, gdzie i my jesteśmy zaproszeni, żeby przy Jezusie, przed Jezusem stawać, wsłuchiwać się w Jego słowo i jakoś w głębi naszego wnętrza rozpoznać, czy w tym, co On mówi, czy w tym, co On robi, czy w tym, do czego zaprasza, jest, jest coś, co jest godne zaufania. Czy ja chcę Mu powiedzieć tak, czy ja chcę na Niego otworzyć serce, czy ja chcę za Nim pójść, czy ja uwierzę, że Jego słowo jest prawdziwe i że Jego słowo daje życie i to nawet życie większe od tego doczesnego, bo życie wieczne. Niezwykły jest dla mnie ten Pan Jezus, który dzisiaj tak, taki staje i trochę tak się konfrontuje z tymi różnymi ludźmi, którzy od Niego tego znaku żądają. Niezwykły w swojej jakiejś wielkiej pokorze.
Zobaczcie, że Jezus jakoś, On tylko mówi, tutaj jest coś więcej niż Salomon, tutaj jest coś więcej niż Jonasz. I nie, wytłum- nie tłumaczy, nie pokazuje właśnie jakichś wielkich znaków, tylko On o tym mówi i staje przed tymi ludźmi tak jakby czekał. Zechcesz to dostrzec, otworzyć się, przyjąć, czy nie? I to jest jakaś wielka pokora Pana Jezusa. Wielka pokora, jakieś wielkie uszanowanie też wobec wolności tych ludzi, którym On, On to dzisiaj mówi. I to uszanowanie jest tak radykalne, że ono ostatecznie doprowadzi do tego, że ci ludzie go odrzucą, że go nie przyjmą. Nie? Ale że to jest <laughs> jakieś radykalne uszanowanie tej wolności ludzkiej. I jeszcze potem Jezus jest zmartwychwstały na koniec tym wszystkim, w całej tej historii też odrzucenia, nieprzyjmowania Go. Czyli Jego miłość i możliwość nawrócenia się do Niego, możliwość wreszcie przyjęcia Go we własnym, we własnej głębi gdzieś, ona przekracza też tą, tą granicę śmierci. Normalnie jakbyśmy drugiego człowieka, który staje przed nami i czegoś się od nas domaga, jakbyśmy go zabili, to byśmy mogli ewentualnie pójść za jakiś czas na jego grób i zapłakać, że już nie jest możliwa przyjaźń z tym człowiekiem, że już to już jest niemożliwe. A, a z Panem Jezusem dzieje się tak, że nawet jak go gdzieś wewnętrznie udusimy, ten jego głos, to on zmartwychwstał i żyje i, i dalej staje i dalej gdzieś puka, drapie w nasze sumienie od środka, prosi o to, żeby, żeby to serce otworzyć, żeby go przyjąć, żeby mu zaufać. To jest potęga miłości zupełnie niezwykła i w takiego Jezusa dzisiaj się wpatrujemy. To jest też ciekawe, że we wspólnocie Mocni w Duchu dzisiaj rozpoczynamy formację o świętym Piotrze, więc formację związaną mocno ze Słowem Bożym. Będziemy zachęceni do medytacji. Myślę, że to Słowo dzisiaj też fajnie nas podprowadza pod to, żeby z dużą pokorą przyjąć przychodzącego właśnie takiego Jezusa, który, który no, staje w takiej dużej swojej prostocie przed nami i po prostu zaprasza. Przyjmiesz mnie? Uwierzysz, że przyniosę ci życie? I nic więcej nie tłumaczy, tylko stoi i czeka. Wie, co ze sobą przynosi. Wie, że przynosi ze sobą życie wieczne. Otwiera przed nami tę bramę do Ojca i, i cierpliwie czeka. Jakby wierząc z uporem maniaka, że prędzej czy później i my to serce otworzymy na Niego i Mu zaufamy i Go przyjmiemy.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.